Młoda dziewczyna, która przyjechała na rozmowę o pracę rowerem, zaimponowała milionerowi, który powiedział jej coś zaskakującego. Karolina żyła w Warszawie na krawędzi wyczerpania, jakby każdy dzień był próbą przetrwania, a nie życia. Trzy prace, z których żadna nie dawała jej satysfakcji ani poczucia bezpieczeństwa, wciągały ją w wir bez końca, jakby życie było zamkniętym kręgiem, który nieustannie zataczał ten sam ból. Rano, które miało być kolejnym rozdziałem tej samej opowieści o zmęczeniu, niespodziewanie zyskało inny ton. Stojąc przed masywnymi drzwiami Mendes Enterprises, Karolina poczuła, jakby dotknęła granicy między tym, kim była, a kim mogłaby się stać. Jej dłonie drżały. Rower, jedyny środek transportu, jaki mogła sobie pozwolić, zawiódł ją dokładnie w momencie, kiedy najbardziej potrzebowała, by działał. Zła nie była już tylko na los, była zła na siebie, na każdą decyzję, która doprowadziła ją do tego punktu, ale mimo wszystko weszła do środka. Korytarz prowadzący do recepcji był zbyt sterylny, zbyt cichy. Każdy krok Karoliny odbijał się echem, jakby przestrzeń oceniał każdy jej ruch. Serce tłukło się w jej piersi, jakby chciało ją zawrócić, ale nie pozwoliła mu. Usiadła w poczekalni, otoczona ludźmi ubranymi z większą pewnością siebie, niż ona kiedykolwiek czuła. Cisza była gęsta, przesycona niewypowiedzianymi myślami o przyszłości. Gdy usłyszała swoje imię, poczuła skurcz w żołądku. Wstała, niepewna, i ruszyła w stronę sali, gdzie czekał na nią Gustaw Mendel, młody dyrektor generalny, o którym słyszała tyle, że już sama jego obecność wydawała się legendą. Mówiono o jego intuicji, o spojrzeniu, które przenika na wskroś, o decyzjach, które zmieniały życia, czasem bez słowa. Gdy ich spojrzenia się spotkały, świat na moment ucichł. Karolina poczuła, że czas stanął. Nie z powodu onieśmielenia, lecz dlatego, że czuła się widziana. Przepraszam za spóźnienie. Rower odmówił posłuszeństwa, wyznała, a jej głos, choć łagodny, zdradzał napięcie i bezbronność. Gustaw, siedzący za biurkiem w idealnym bezruchu, spojrzał na nią uważnie. W jego oczach nie było pośpiechu, tylko coś niepokojąco spokojnego. Co sprawiło, że mimo wszystko się pani tutaj zjawiła? Zapytał bez cienia zniecierpliwienia. Karolina zawahała się przez ułamek sekundy, nie dlatego, że nie wiedziała, co powiedzieć, ale dlatego, że nagle miała wrażenie, że każde słowo będzie miało wagę. Pracuję na trzy etaty. Rano jestem w piekarni, potem w biurze jako asystentka, a wieczorami...
Zmywam naczynia w restauracji. Codziennie wracam do domu i myślę, że już nic więcej nie zniosę. Ale rano znowu wstaję i próbuję. Wysyłam C V, chodzę na rozmowy, nawet gdy wiem, że szanse są nikłe. Bo wiem, że mogę więcej niż to, co robię. Jej głos zaczął łamać się przy ostatnich słowach. Nie mówiła, by wzbudzić litość. Mówiła, bo nie potrafiła już dusić w sobie tych słów. Gustaw nie przerywał. Słuchał, jakby każde zdanie było nutą, a on układał z nich jakąś wewnętrzną melodię. Większość ludzi w pani sytuacji już dawno by się poddała, powiedział w końcu, ale pani tu przyszła, z zepsutym rowerem, z drżącym głosem i z czymś jeszcze, co nie daje się łatwo opisać. Karolina uniosła na niego wzrok, zaskoczona ciepłem w jego tonie. To nie siła, to chyba bardziej niezgoda na to, żeby tak miało wyglądać moje życie, odpowiedziała niemal szeptem. Na moment zapadła cisza. Gustaw odchylił się w fotelu, a jego spojrzenie na chwilę odpłynęło gdzieś poza salę. W tej krótkiej chwili Karolina poczuła, że nie jest jedyną, która nosiła w sobie ciężar. Coś w jego oczach mówiło, że zna to uczucie. Uczucie utknięcia między przeszłością a przyszłością, których nie da się pogodzić. Marlena zawsze mówiła, że trzeba umieć rozpoznać ludzi, zanim zdążą ci coś udowodnić. Powiedział cicho, bardziej do siebie niż do niej. Karolina nie znała tej historii, ale imię Marlena zapadło jej w pamięć. Było jak echo czegoś niedokończonego. Gustaw spojrzał na nią z nową intensywnością. Nie zawsze to, co nas spotyka, określa, kim jesteśmy. Czasem dopiero w tym, jak odpowiadamy na przeciwności, widać, kim naprawdę jesteśmy. Te słowa dotknęły czegoś głębokiego w Karolinie. Poczuła się uznana. Nie jako kandydatka, nie jako ktoś z trzech prac, ale jako osoba, która mimo zmęczenia i zwątpienia miała odwagę wciąż próbować. Wyszła z pokoju z wrażeniem, że coś w niej się przełamało. Jakby przez te kilka minut zrzuciła część ciężaru, który niosła przez lata. Gustaw nie powiedział jeszcze tak ani nie, ale to nie miało już takiego znaczenia. Coś się zaczęło. Gdy drzwi za nią się zamknęły, wiedziała, że już nigdy nie będzie tą samą Karoliną, która rano walczyła z łańcuchem roweru na skrzyżowaniu. A Gustaw, samotny w gabinecie, jeszcze długo patrzył na zamknięte drzwi. Marlena wróciła do jego myśli z nieproszoną intensywnością, ale w oczach Karoliny było coś, czego nie widział od dawna. Prawda bez maski. Jeszcze nie wiedzieli, że ich losy właśnie się splątały. I wtedy, Rozległo się ciche pukanie do drzwi. Ciche pukanie do drzwi nie niosło za sobą pośpiechu, a jednak miało w sobie ciężar nieuchronności. Gustaw uniósł wzrok, jakby spodziewał się kogoś innego. Ale to była ona, Karolina. Weszła niepewnie, lecz bez cienia lęku w oczach. Jej krok nie zdradzał już tej samej kruchości, co wcześniej. Coś w niej się zmieniło. I on to zauważył od razu. Kazałeś mi wrócić, powiedziała cicho, zamykając drzwi za sobą. Więc wróciłam. Spojrzał na nią długo, jakby ważył każdą reakcję. Chciałem porozmawiać, bez presji. W milczeniu wskazał fotel naprzeciwko. Usiedli. Przez moment nie padło ani jedno słowo. Ale to nie było niezręczne milczenie. Było potrzebne. Ich rozmowy w kolejnych dniach stały się czymś więcej niż rozmowami. Nie było w nich formalności, nie było schematów. W jednym z minimalistycznych pokoi Mendes Enterprises, gdzie ściany nie miały barw, a powietrze nie nosiło zapachu, Karolina i Gustaw zaczęli rozbierać swoje wnętrza z warstw milczenia. Czasem mam wrażenie, że nie wystarczam nawet samej sobie, wyznała któregoś dnia bez ostrzeżenia, bez wstępu. Jej głos był cichy, lecz pełen siły, jakby każde słowo było odłamkiem bólu, który w końcu mógł zostać nazwany. Każdego dnia walczę, ale nie wiem, czy kiedykolwiek zobaczę koniec tego tunelu. Nie spojrzała na niego. Patrzyła gdzieś daleko, poza granice pokoju, jakby szukała czegoś, co zaginęło dawno temu. Gustaw obserwował ją bez słowa. Potem wstał i podszedł bliżej, stając obok niej, ale nie przytłaczająco. Wielkość nie polega na tym, żeby być doskonałym, powiedział powoli, ale na odwadze, by spojrzeć swoim lękom prosto w oczy. Ty to robisz codziennie. I to widzę. Twoja szczerość to twoja siła, Karolino. W tych rozmowach nie było pytań rekrutacyjnych. Były za to wyznania, które należały do zupełnie innego porządku. Mówili o dzieciństwie, o decyzjach, które bolały, o samotnych nocach i niespełnionych pragnieniach. Myślisz, że zawsze wiedziałem, co robię? Zapytał nagle Gustaw, uśmiechając się z goryczą. Myślisz, że kiedy podpisywałem pierwsze umowy, czułem się pewny siebie? Nie. Miałem tylko jedno. Potrzebę udowodnienia, że potrafię być kimś więcej niż chłopcem po przejściach. To było jedno z tych zdań, które zawisają między dwojgiem ludzi na długo. Karolina poczuła, że ten człowiek, którego widziała jako symbol siły, właśnie ukazał pęknięcie. Nie jako słabość, ale jako prawdę. W innym momencie opowiedział o Marlenie. Była inna. Zawsze kilka kroków przede mną. Widziała to, czego ja jeszcze nie rozumiałem. I odeszła.
A ja nie przestałem szukać w ludziach tego spojrzenia, które miała, zanim zamknęła za sobą drzwi. Karolina nie wiedziała, jak odpowiedzieć, ale nie musiała. Czasem przeszłość puka do nas, gdy najmniej jesteśmy gotowi, dodał niemal szeptem. Marlena wciąż jest zagadką, której nie potrafię rozwiązać. Ja też noszę w sobie tajemnicę, powiedziała cicho. I wierzę, że każda walka, nawet ta najcichsza, czegoś nas uczy. Że nie jesteśmy tylko sumą błędów. W tym samym czasie, daleko od nich, Marlena stała przy oknie wysokiego apartamentu z telefonem w dłoni. Patrzyła w pustkę, ale mówiła, jakby ktoś mógł ją usłyszeć. Czy on widzi w niej coś więcej niż cień? Czy nadzieja, którą widzę w jego oczach, to tylko złudzenie? Nie znała odpowiedzi, ale jej głos, choć nie docierał do Gustawa, był częścią tej historii. Cieniem, który poruszał się równolegle, niespokojnie. Karolina i Gustaw, zamknięci w tym sterylnym pokoju, tworzyli coś, czego żadne z nich nie potrafiło jeszcze nazwać. Ich rozmowy wypełniały przestrzeń ciszą i sensem. Zawsze wierzyłam, że wartość człowieka to jego zdolność do odbudowy, powiedziała pewnego dnia Karolina. Nawet gdy wszystko w nas krzyczy, że się nie da. Każda blizna mówi, że próbowałam. Gustaw skinął głową. W jego oczach pojawiło się coś rzadkiego, bezbronność. Zaufanie nie jest ryzykiem, odparł. To wybór. I gdy zdecydujemy się zaufać, coś się w nas zmienia. Nie powiedzieli już nic więcej tego dnia. Ale między nimi nie było już dystansu. Ich spotkania trwały. Każde nowe słowo było jak cegła w murze, który nie dzielił, no ale łączył. Czasami milczeli długo i to milczenie mówiło więcej niż całe rozmowy. Gustaw spojrzał na Karolinę inaczej niż wcześniej. Już nie jak na kogoś z zewnątrz, ale jak na kogoś, kto zaczął znaczyć. A ona, wychodząc tego wieczoru z gabinetu, poczuła, że w niej kiełkuje coś nowego, coś nieuchwytnego. Za drzwiami Marlena wciąż milczała, ale jej obecność była coraz wyraźniejsza. I właśnie wtedy, nieoczekiwanie, Karolina odebrała wiadomość, która zburzyła jej spokój. Krótka, bez podpisu, tylko jedno zdanie. Nie wiesz wszystkiego o Gustawie. I zanim zdążyła zareagować, wiedziała już, że to będzie początek czegoś, co nie da się cofnąć. Wiadomość, którą Karolina odebrała tego dnia, nie miała dźwięku. Nie krzyczała, nie wstrząsnęła światem dookoła niej, ale w środku rozbiła wszystko. Jeszcze kilka godzin wcześniej siedziała z Gustawem, słuchając jego słów, które zdawały się budować przyszłość. Teraz siedziała naprzeciwko obcego człowieka w białym kitlu, który właśnie zburzył jej teraźniejszość.
Karolino, musimy rozpocząć leczenie jak najszybciej, powiedział lekarz z tym medycznym spokojem, który wcale nie koi, a jedynie pogłębia przepaść. Słowa rozbrzmiały w jej głowie jak echo. Rak. Wczesne stadium. Możliwość leczenia. Szanse. Statystyki. Terminy. Żadne z tych słów nie miało ciężaru takiego jak to jedno. Rak. To nie była tylko choroba. To był symbol czegoś nieuchwytnego. Lęku, końca, niepewności, której nie da się oswoić. Wyszła z gabinetu jak w transie. Nogi niosły ją same, ale każdy krok był cięższy od poprzedniego. Nie czuła zimna ani gorąca. Nie czuła ulicy, ludzi, Warszawy, tylko pustkę. Kiedy dotarła do mieszkania, Gustaw już tam był. Czekał. Jego twarz rozjaśniła się na jej widok, ale w sekundę potem zmieniła się. Zobaczył w jej oczach coś, czego nie potrafił nazwać, ale czego nie mógł zignorować. Co się stało? Zapytał, podchodząc do niej. Karolina długo nie odpowiadała. Oparła się o framugę drzwi, jakby bała się, że bez oparcia się rozpadnie. W końcu spojrzała na niego. Zostałam uderzona czymś, czego nie widziałam nadchodzącego, czymś, czego nie pokonam tylko siłą woli. Gustaw złapał ją za dłonie. Zimne, delikatne, drżące. Jego spojrzenie było jak tarcza, za którą mogła się schować, choćby na moment. Jestem tutaj i nigdzie się nie wybieram. Nie pozwolę ci walczyć z tym sama. To rak, Gustaw. Wczesne stadium. Ale to rak. Powiedziała to tak cicho, jakby wypowiedzenie tego słowa mogło uruchomić jakąś lawinę. I może właśnie to się stało, bo po tych słowach wszystko się zmieniło. Nie padły wtedy żadne wielkie obietnice. Nie było romantycznych gestów ani dramatycznych deklaracji. Była cisza i obecność. Wieczorem usiedli naprzeciw siebie, jak wiele razy wcześniej, ale dziś każde spojrzenie, każdy gest miał inny ciężar. Czuję się mała, wyznała Karolina. Jakby wszystko, co zbudowałam w sobie przez te miesiące, rozpadło się w kilka sekund. Gustaw spojrzał jej w oczy, trzymając dłoń na jej kolanie. Odwaga nie polega na tym, że nie czujesz strachu. Odwaga to decyzja, że coś jest ważniejsze od strachu. Ale jak mam walczyć z czymś, czego nie widzę? Z czymś, co mieszka we mnie i niszczy mnie od środka? Właśnie dlatego to ty wygrasz, bo tylko ktoś, kto zna ból od środka, potrafi się mu przeciwstawić z taką siłą, o jakiej nawet nie wie, że ją ma. Karolina przymknęła oczy. Na chwilę, by zatrzymać łzy. W innym miejscu Marlena wpatrywała się w ekran telefonu. Wiedziała, że coś się dzieje. Czuła, jak powoli wymyka jej się coś, co przez lata uważała za własność. Nie Gustaw, ale jego uczucia. I mówiła do siebie, ledwie słyszalnie, czy ja kiedykolwiek naprawdę rozumiałam, co w nim siedzi? Czy tylko patrzyłam na to, co chciałam widzieć? W mieszkaniu Gustawa i Karoliny rozmowa trwała.
Zawsze wierzyłam, że mam kontrolę nad swoim życiem, że każdą decyzją tworzę swoją przyszłość. Ale teraz wszystko wymyka mi się z rąk. Twoja siła nie leży w kontroli, leży w tym, że mimo jej utraty nie przestajesz iść naprzód. Każda twoja blizna mówi o tym, kim jesteś. Karolina uśmiechnęła się przez łzy. A jeśli się poddam, to wtedy ja cię podniosę i będę przy tobie, nawet gdy nie będziesz chciała mnie widzieć. Nie odpowiedziała. Nie musiała. W tym momencie zrozumiała, że nie musi udowadniać już niczego, ani sobie, ani jemu, ani światu. Ich rozmowa trwała do późna, cicha, intymna, pełna przerw, w których milczenie mówiło więcej niż słowa. Każde wyznanie było jak oddzielenie jednej warstwy strachu, aż pozostało tylko sedno. Nie walka z rakiem, lecz z własnymi wątpliwościami. A Marlena? Marlena coraz częściej zaglądała w siebie. Jej myśli, kiedyś tak pewne, teraz były rozbite. Może gdybym wtedy, zaczęła mówić sama do siebie, ale nie skończyła zdania. Karolina zasnęła tego wieczoru wtulona w ramię Gustawa, po raz pierwszy od dawna czując, że może się oprzeć na kimś bez wstydu. I właśnie wtedy, gdy noc wreszcie zabrała im słowa, na ekranie telefonu Gustawa pojawiła się wiadomość. Musimy porozmawiać, to ważne. Marlena. Następny dzień miał przynieść odpowiedzi, których nikt jeszcze nie był gotów usłyszeć. Minęły miesiące. Niepostrzeżenie, krok po kroku, w ciszy, która nie potrzebowała słów, Karolina przechodziła przemianę. Leczenie, które początkowo budziło w niej przerażenie, stało się częścią rytmu jej życia. Każda wizyta w szpitalu, każde spojrzenie w lustro po kolejnej dawce chemioterapii nie odbierało jej siły. Przeciwnie, ukazywało siłę, której nigdy wcześniej w sobie nie dostrzegała. Już nie była kobietą z trzech prac, zmęczoną i przytłoczoną. Nie była też pacjentką definiowaną przez diagnozę. Z każdym kolejnym tygodniem, z każdą rozmową, z każdą chwilą spędzoną z Gustawem, odnajdywała w sobie coś, co przez lata było ukryte pod warstwami strachu i przyzwyczajenia – tożsamość. Podczas jednego z ich spotkań w Mendes Enterprises, gdzie siedzieli sam na sam, w sali pełnej ciszy, która już nie dzieliła, ale jednoczyła, Karolina spojrzała mu prosto w oczy. W jej głosie nie było już wahania. Odkryłam w sobie coś, czego nigdy nie znałam, powiedziała. Ta walka, ona mnie na nowo zdefiniowała. Nie jestem już tą samą kobietą. Teraz patrzę na przyszłość z inną siłą. Gustaw skinął głową, wpatrując się w nią tak, jakby każda wypowiedziana przez nią sylaba była częścią czegoś większego.
Twoja droga była pełna przeszkód, ale to właśnie one ukształtowały to, kim jesteś teraz. Widząc, jak zamieniasz ból w siłę, wiem, że dokonałem właściwego wyboru. Karolina opowiadała nie tylko o leczeniu, ale o sobie, o tym, jak każdy moment słabości stawał się miejscem, gdzie odnajdywała nowy kawałek siebie, o tym, że przestała się bać własnych łez, że zrozumiała, iż bycie silną nie oznacza nie czuć, lecz czuć wszystko i mimo to iść dalej. Każda sesja, każdy moment, gdy wydawało mi się, że nie dam rady, to właśnie wtedy uczyłam się, czym jest odwaga. To nie walka z chorobą, to walka z oczekiwaniami, że powinnam być kimś innym. Gustaw ujął jej dłoń i spojrzał z czułością, jakiej wcześniej nie pozwalał sobie okazywać. Zawsze byłaś niezwykła, Karolino. Teraz po prostu nauczyłaś się to dostrzegać. Twoja siła nie polega na tym, że się nie złamałaś. Polega na tym, że podniosłaś się z własnych ruin i stałaś się sobą. Naprawdę sobą. W tamtym czasie niespodziewanie Marlena powróciła, nie jak cień przeszłości, ale jak kobieta, która zrozumiała swoje błędy. Na zebraniu, w obecności kilku najbliższych współpracowników, podeszła do Gustawa. Jej głos drżał, lecz w jej oczach była szczerość, której nie widziano u niej od dawna. Gustawie, może źle wszystko oceniłam. Przez długi czas myślałam, że zaufanie buduje się słowami, ale dziś widzę, że prawdziwe zaufanie wymaga czynów. On nie odwrócił wzroku. Słuchał, ale w jego postawie było coś nieodwołalnego. Zaufanie to nie tylko dawanie, to również odpowiedzialność. Ja już wybrałem. I to, co wybrałem, było oparte nie na słowach, ale na tym, co naprawdę widzę i czuję. Marlena odeszła bez dalszych słów. I choć nie było w tym triumfu, było zamknięcie. Tymczasem Karolina tej samej nocy, siedząc samotnie w swoim skromnym mieszkaniu, zanurzona w ciszy, spojrzała na swoje odbicie w szybie. Nie widziała już osoby sprzed choroby. Widziała kobietę, która przeszła przez ogień. Walczyłam ze swoimi lękami, szepnęła do siebie. I w tej walce się odrodziłam. Każda blizna, każda chwila zwątpienia to dowód na to, że żyję. Nie jako cień dawnej siebie, ale jako pełna, prawdziwa ja. Gdy Gustaw zapukał do drzwi, nie musiał nic mówić. Ich spojrzenia wystarczyły. Wszedł, usiadł obok niej. Milczenie, które ich otaczało, miało smak zrozumienia. Życie potrafi nas zaskakiwać w sposób, na który nie jesteśmy gotowi, powiedział po chwili. Ale ty, ty udowodniłaś, że nawet to, co niemożliwe, może stać się początkiem. Karolina położyła głowę na jego ramieniu.
To nie była tylko walka o zdrowie, to była walka o siebie, o miłość, o prawo do tego, by być niedoskonałą. Rozmawiali długo. Każde słowo było jak potwierdzenie tego, że przeszli razem przez coś, co związało ich na poziomie, którego żadne słowo nie potrafiło dokładnie oddać. Ich rozmowa była jak pieśń o odnowieniu, nie tylko ciała, ale i duszy. W tamtej chwili Karolina zrozumiała, że nie musi się już ukrywać, że nie potrzebuje niczego udowadniać. Wszystko, czym była, wszystko, co przeżyła, wszystko, co bolało i co leczyło, to wszystko uczyniło ją wolną. Szeptem wypowiedziała ostatnie zdanie, patrząc prosto w oczy Gustawa. Już nie boję się żyć. I właśnie wtedy, bez dramatycznych gestów, bez zbędnych słów, zaczęło się coś nowego. Nie jako kontynuacja starego życia, ale jako prawdziwe odrodzenie.